Dzisiaj pomówimy sobie o Brooklyn i Pokój, czyli dwóch filmach, które łączą w zasadzie tylko trzy rzeczy. Po pierwsze, oba są oczywiście nominowane do Oscara w kategorii najlepszy film. Po drugie, w obu produkcjach pierwsze skrzypce grają bohaterki i jeśli już o tym mowa, to zarówno Brie Larson, jak i Saoirse Ronan zostały nominowane za swoje role pierwszoplanowe. Dużo więcej jednak te produkcje dzieli, zatem zamiast dalej szukać wspólnego mianownika, przejdźmy sobie do rzeczy. No i zacznijmy od tego nieco lżejszego wagowo filmu, czyli Brooklyn.
I want you to stay here with me.
Historia opowiada o skromnej irlandzkiej dziewczynie o imieniu Alice, albo Elish, jak to pięknie wymawiają Irlandczycy, i ten film to w ogóle jest wybór numer jeden dla wszystkich miłośników irlandzkiego akcentu. W każdym razie nasza Alice żyje sobie w jakiejś irlandzkiej mieścinie w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, gdzie nie bardzo ma perspektywy na osiągnięcie czegokolwiek w życiu. Więc przy pomocy siostry rusza w podróż do Nowego Jorku, gdzie znajduje pracę, uczy się księgowości, a przy okazji poznaje też pierwszą prawdziwą miłość, czyli nader sympatycznego włoskiego imigranta, z którym powoli planują wspólne życie. I do tego momentu historia jest dosyć prosta i rozwija się jak na klasyczny melodramat przystało, wiecie, nieśmiała dziewczyna w obcym mieście poznaje przystojnego młodzieńca i miłość pozwala jej rozkwitnąć, a także zacząć cieszyć się życiem. No wszystko jest po prostu piękne. Muszę powiedzieć, że nigdy nie byłem fanem tego typu produkcji, co pewnie widzicie po tematyce kanału, więc siedziałem i oglądałem to z dużą sympatią, bo postacie naprawdę dawały się lubić, do historii wpleciono sporo humoru, no i zawsze miło popatrzeć sobie na realia życia sprzed ponad połowy wieku, no ale na pewno nie byłem jakoś zachwycony i pewnie szybko bym o tej produkcji zapomniał. No, uroczy romans dla jakiejś romantycznej duszy. Ale mniej więcej w tym momencie film decyduje, że czas by zrobiło się naprawdę ciekawie. Alice dowiaduje się bowiem o śmierci bliskiej osoby, wraca więc do Irlandii, gdzie okazuje się, że czeka na nią dobra posadka księgowej, zresztą ogólnie jej pozycja jako światowej osoby wzrosła w tej małomiasteczkowej społeczności, ale co najważniejsze, jest inny mężczyzna, który również jest Alice bardzo zainteresowany. Mało tego, okazuje się, że świetnie się z naszą bohaterką dogaduje i szybko staje się jasne, że przed Alice naprawdę trudny wybór, czy zostać w ojczyźnie, czy wrócić do U S A. I tutaj film naprawdę mnie wciągnął, bo w bardzo interesujący sposób pokazał te wszystkie mniej lub bardziej widoczne sugestie, naciski, czy nawet manipulacje rozmaitych osób z otoczenia Alice, mające ją przekonać, żeby no została tutaj, gdzie jest jej miejsce, a nie tam rozbijała się gdzieś po świecie. Tym bardziej, że to nie jest tak, że nie było żadnych racjonalnych argumentów za pozostaniem w Irlandii. I to wszystko stanowi przede wszystkim naprawdę dobrą bazę pod rozwój naszej głównej bohaterki. Bo to tak naprawdę film o niej, o ewolucji jej charakteru, budowaniu pewności siebie i poczucia własnej wartości.
Alice pierwszy raz opuszcza Irlandię jako zahukana, przestraszona dziewczynka, a kiedy wraca i musi podjąć decyzję, która zaważy na jej dalszym życiu, to podejmuje ją już jako dorosła, pewna siebie kobieta. I to jest moim zdaniem najmocniejszy punkt tego filmu, bo całe to pokonywanie drogi razem z Alice daje naprawdę sporo przyjemności z oglądania, a także ogromną satysfakcję, gdy widzimy ją już u kresu tej podróży. Do tego aktorzy są naprawdę bardzo dobrzy w swoich rolach, szczególnie obaj panowie ubiegający się o względy Alice, a także wspomniana wcześniej Saoirse Ronan. Przemiana jej bohaterki jest niesamowicie wiarygodna, a i sama aktorka ma w sobie naprawdę dużo uroku i charyzmy. Podsumowując, Brooklyn nie jest dla mnie filmem genialnym, ani nawet takim, który zostanie mi w głowie na lata. Zresztą gdyby nie Oscary, to prawdopodobnie w ogóle bym się nim nie zainteresował, ale mimo wszystko nie żałuję nawet minuty poświęconej na jego oglądanie. I choć całość stała się dla mnie naprawdę interesująca dopiero gdzieś od połowy, to tyle moim zdaniem wystarczy, bym mógł go wam polecić. No ale przejdźmy sobie teraz do dania głównego. Przed wami Pokój.
You're gonna love it. What? The world.
No i co ja wam tu mogę powiedzieć poza idźcie do kina, podziękujecie mi później, bo Pokój to przy całej mojej sympatii do Spotlight, czy tam pozostałych oscarowych filmów, które mi się podobały, rzecz zwyczajnie o klasę wyżej, bo to nie jest po prostu dobry film, tak jak inne, to jest po prostu doświadczenie, które naprawdę daje do myślenia i pozostawia ślad. No dobra, ale po kolei. Historia jest naprawdę poruszająca. Film opowiada bowiem o matce, która od siedmiu lat, a jej pięcioletnie dziecko od urodzenia, są zamknięci w jakiejś szopie, która jest całym ich światem. Więc Jack, bo tak ma owy pięciolatek na imię, nie widział nic poza wnętrzem swojego więzienia. I co jest najmocniejsze w tym wszystkim, to to, że Joy, jego mama, starała się przez te wszystkie pięć lat mimo wszystko stworzyć mu przestrzeń do życia. Tak by mały nie miał zielonego pojęcia, że jest uwięziony przez jakiegoś psychopatę i po prostu miał dzieciństwo. I ta część jest po prostu druzgocąca. I wcale nie dlatego, że mamy tutaj jakiś wielki dramat, wręcz przeciwnie. Chodzi o to, że my jako widzowie widzimy, co się dzieje, widzimy, co jest grane, widzimy, jaki beznadziejny i naprawdę tragiczny los spotkał Joy i jej dziecko. Ale jednocześnie nasza bohaterka robi wszystko, by to wyglądało normalnie. Widzimy, jak stara się po prostu żyć, udając przed Jackiem, że wszystko jest okej i świat po prostu tak wygląda, jest zamknięty w tej małej przestrzeni. I film robi tutaj naprawdę kapitalną robotę, bo ten cały dramat i ta cała tragedia rozgrywa się w naszej głowie, kiedy już po prostu zorientujemy się, co się dzieje i połączymy fakty. Do tego Brie Larson w głównej roli jest po prostu niesamowita i myślę, że Oscara ma w kieszeni No bo no nie ma szans, żeby ktokolwiek się tutaj zbliżył do jej poziomu. I mniej więcej w tym momencie, podobnie jak w Brooklyn zresztą, więc to tak jakby kolejny element, który łączy oba filmy, mamy zwrot akcji. Joy udaje się wydostać z więzienia dzięki przemyceniu małego Jacka na zewnątrz. I choć może film przestaje być wtedy tak poruszający, choć myślę, że tutaj znajdą się tacy, co będą z tym polemizować, to na pewno robi się jeszcze ciekawszy, bo możemy zaobserwować, jak nasza więziona przez tyle lat w jednym pomieszczeniu para bohaterów mierzy się z zupełnie nową dla siebie rzeczywistością. Szczególnie kiedy chodzi o małego Jacka, który nigdy w życiu przecież nie widział nic poza szopą, w której się wychowywał. Patrzenie, jak oswaja się ze wszystkim tym, co każdy z nas miał na wyciągnięcie ręki od urodzenia, jest cholernie interesujące i wzruszające zarazem. No i właśnie, chwaliłem Brie Larson, ale mimo to prawdziwą gwiazdą tego filmu jest Jacob Tremblay. Nie wiem, co to jest za cudowne dziecko, ale ten młody w wieku, nie wiem, ośmiu, dziewięciu lat ma już na koncie genialną rolę. Tak niesamowicie wiarygodną, tak trudną i wymagającą pokazania całego spektrum emocji, że to jest naprawdę niesamowite, jak to wyszło. Także wszystkie Oscary powinny po prostu iść do tego młodego człowieka. Jakbym ja był na miejscu któregokolwiek z panów, którzy na najbliższej ceremonii odbiorą statuetkę za swoją pierwszoplanową rolę, to bym po prostu ją wziął i zaniósł temu młodemu na złotej tacy. No, co za niesamowity występ. Słuchajcie, będę z wami szczery, nie chcę się rozgadywać o tym filmie, bo boję się, że po prostu każde moje słowo popsuje wam wasze osobiste doświadczenie, więc po prostu powiem krótko, naprawdę warto idźcie do kina. Pokój stoi po prostu na niesamowicie wysokim poziomie pod każdym względem. Reżyseria, aktorstwo, muzyka. Do tego całość ma ten ciężar i to wcale nie polega na szantażu emocjonalnym. To nie jest tak, że nagle leci smutna muzyka i wiemy, że film nam mówi, no tutaj masz się wzruszyć, a w tej scenie masz się cieszyć razem z bohaterami. Tutaj wszystko po prostu przychodzi naturalnie. I więcej takich filmów chcę oglądać, a nie, wiecie, rozmaite szmiry pokroju Zielonej Mili i inne wyciskacze łez. To po prostu jest różnica poziomów widoczna gołym okiem. I właśnie sobie przypomniałem, że mam jeszcze most szpiegów do omówienia, o matko. W każdym razie Pokój jest najlepszym, co mają do zaoferowania tegoroczne Oscary. To jest po prostu wybitna produkcja, dająca do myślenia, mądra, odważna i po prostu piękna. I to tyle na dziś, także w kolejnym materiale przebiegniemy sobie przez kilka innych oscarowych pozycji, o których nie miałem jeszcze okazji wspomnieć, albo nie miałem czasu jeszcze o nich wspomnieć. Natomiast przed samą ceremonią możecie oczekiwać krótkiego vloga z moimi, powiedzmy, faworytami, a potem widzimy się oczywiście w relacji live na blogu ichabod kropka p l. Zapraszam bardzo serdecznie. Także dziękuję wam bardzo za uwagę, idźcie na Pokój do kina, trzymajcie się, do zobaczenia.